Mnóstwo pytań było pod ostatnimi odcinkami. Mówiliście, Andrzej, powiedz, jaką my mamy zastosować technikę do tej medytacji? Bo ty tu nam bardzo fajnie to wszystko tłumaczysz, ale tak dokładnie czytam. Jaką technikę mamy? Tu nam fajnie to wszystko tłumaczysz. Jaką technikę mamy do tej medytacji zastosować? Tu napisane. I ja na to myślę sobie, o kurde, no faktycznie, to musimy w takim razie nagrać nowy odcinek. Tada.
Informacje znajdujące się w tym miejscu były subiektywnie testowane na zwierzętach gatunku Homo sapiens.
Tak naprawdę spójrz na to z tej strony. Mamy już bardzo silne podstawy do tego, żeby rozumieć, na czym polega medytacja od strony teoretycznej, jakie są zalety jej, jakie są mocne strony, co ona nam da. Ale teraz zastanówmy się, jak możemy to wykorzystać w praktyce. Pamiętasz może o tym, jak mówiliśmy o tej technice filmu? Ale jestem zapowietrzony. O tej technice filmu, że siedzisz sobie w kinie i nagle zapominasz w ogóle o tym, że jesteś w kinie. Ta imersja jest tak silna, że jesteś cała zanurzona w filmie i nagle pstryk, wynurzasz się z tego filmu i jesteś z powrotem w kinie i zdajesz sobie sprawę, a no dobra, ja cały czas oglądam ten film, tutaj są inni ludzie, dobrze, że się nie ślinię wcale.
Data, why are you laughing? I do not know.
Super techniką, którą ja stosuję często, to jest technika właśnie takiego filmu, czyli zdajesz sobie sprawę z tego, że patrzysz przez swoje oczy, jak przez lornetkę i jesteś obserwatorem swojego życia. Ten film w kinie, który ty oglądasz, tak naprawdę wyświetla się poprzez twoje oczy. Żeby to zrobić, to spójrz na swoje obramowanie oczu. Spójrz, że ty nie masz widzenia tak naprawdę naokoło swojej głowy. Ty jesteś patrzącą głową tak naprawdę tylko. Więc jesteś w stanie zobaczyć kawałek swojego nosa, jesteś w stanie zobaczyć obramowanie swoich oczu, zwłaszcza jak się ma taki duży nos.
Lord, I feel like I'm dying.
Przerywasz tą identyfikację, masz poczucie, że możesz obserwować to po prostu jak film właśnie, swoje życie. Jesteś obserwatorem swojego życia. Wydarzają się pewne wydarzenia, a ty nie utożsamiasz się z nimi, tylko nie oceniasz ich, tylko oglądasz je. Let it flow.
It's with this voice in your head that is constantly rattling every waking hour. It's this crazy roommate living inside your mind who's always chattering, always chattering, never shuts up. And you can't control these thoughts. They just come up out of you don't even know where.
That quality of your thoughts, those conversations you're having in your head all the time, that is your world. That is the world you live in. That's the worldview you have. That's the lenses you see through. And that's going to determine the quality of your life more than anything else.
Drugą techniką, którą omawialiśmy już dawno, dawno temu, to było w kontekście jeszcze Navala Ravikanta. Naval wspominał o takim czymś jak mental inbox, skrzynka odbiorcza twojego umysłu. Wejdź w swój umysł i poodbieraj te maile, które do ciebie poprzychodziły, te informacje, które wysyła ci twój umysł. Bo twój umysł cały czas wysyła ci jakieś informacje, ale czy ty siebie słuchasz? Czy ty siadasz i zastanawiasz się nad tym, co takiego twój umysł chce ci powiedzieć o tej sprawie?
And if you want to see what the quality of your life actually is, put down the drink, put down the computer, put down the smartphone, put down the book, put down the headphones. Just sit by yourself doing nothing. And then you will know what the quality of your life actually is, because that's what you're always running away from.
To jest fajna technika do tego, żeby uruchomić swoją intuicję, bo intuition po angielsku, inner tutor. Tutor to jest nauczyciel, inner to jest wewnętrzny. A więc intuition to jest twój wewnętrzny nauczyciel, ten twój mentor, który chce ci coś powiedzieć i kiedy zaufasz mu i wsłuchasz się w to, co on ma do powiedzenia, to bardzo często dowiesz się, co ty chcesz tak naprawdę w danej sytuacji, kiedy nie jesteś pewna, kiedy masz jakiś moment przełomowy w swoim życiu i żeby to usłyszeć, to właśnie trzeba odebrać te maile. Dlatego właśnie nazywamy to mental inbox, psychiczna skrzynka odbiorcza.
That's why people, when they try to meditate, they sit down like, I hate it. I can't sit still. Why? Because your mind is eating you alive. Your life is unexamined. Your mind is running in loops over things that it has not resolved. And because they're not resolved, when you run around in your normal life, it's not those problems have gone away. It's that they're just there. They're there, but they're provoking anxiety.
Bardzo polecam wyłączyć telefon i pozwolić sobie, dać sobie psychiczne pozwolenie na to, żeby nic nie robić. Bo wydaje mi się, że bardzo dużo ludzi, zwłaszcza wychowujących się w kontekście zachodniej kultury, która ceni efekt, pracę, nic nie robienie równa się z lenistwo. Mamy taki wewnętrzny imperatyw, taki przymus do tego, żeby pracować, żeby robić rzeczy, które będą efektywne. Nasza praca ma przynieść jakieś efekty, sukces. Ona często wyznacza naszą własną wartość. Ja jestem tak wartościowy, ile pracy wykonałem, a więc wiadomo, sobota i niedziela, okej, można się zrelaksować, ale przychodzi poniedziałek, wtorek, środa, jeśli nic nie robisz w te dni, a nie masz urlopu, to zaczynasz czuć się bezużyteczny. I nie wszyscy tak mają. To jest coś, czego my uczymy się razem z społeczeństwem, które nas wychowuje, z otoczeniem.
Ja rozumiem, że w tym momencie siadanie i nierobienie niczego jest zamachem na to. Twój wewnętrzny krytyk będzie być może kazał ci myśleć, że ty jesteś w tym momencie bezużyteczna, że jesteś leniwa. Dlatego właśnie wyłączenie telefonu i wcześniej, zanim siądziesz, pozwolenie sobie na to, żeby powiedzenie sobie tego, okej, teraz nie będę nic robić, a poprzez nic nie robienie mam na myśli medytację, która da mi bardzo korzystne efekty, a więc ty dajesz sobie wewnętrzne pozwolenie na to. I teraz dopiero wtedy siadasz i myślisz o tych rzeczach, które są w twojej głowie, właśnie przyjmujesz te maile, które wysyła ci twoja podświadomość. Słuchasz siebie i skojarzenie tego z pewną wartością w twoim życiu, z pewną pracą, którą wykonujesz, pracą, która jest tak naprawdę paradoksalnie właśnie nic nie robieniem, to pozwoli ci na skorzystanie z tej techniki. Bo myślę, że bardzo trudne będzie dla wielu ludzi właśnie zrobienie tego, dlatego że to poczucie, wewnętrzne poczucie lenistwa, które narasta, to jest tak naprawdę być może jakiś rodzic z przeszłości, głos rodzica, który mówi: zajmij się czymś porządnym.
And when you do that for at least 60 days, my experience has been that you kind of clear out your mental inbox and all the craziness that was going on, all the chattering will come out. Some problems will get resolved. You will have some epiphanies. You will make changes to your life. Some will be self-examination. Some of it you just get tired of. Some of it just needs to be heard once and then it goes away. And eventually you'll get to a mental state of inbox zero.
Dlatego nic dziwnego, że kiedy będziesz siedzieć, to będzie narastał wewnętrzny dyskomfort po prostu. I ta energia jest niespożytkowana. To jest jak dziecko, które sadzasz w ławce w szkole i mówisz, a teraz posłuchaj lekcji. No dziecko będzie się wiercić. Każdy z nas ma w sobie to właśnie to dziecko, zwłaszcza im więcej jesteśmy na spektrum przesunięci w stronę ADHD, a myślę, że jesteśmy bardzo przesunięci jako społeczeństwo obecnie. I teraz tak istotne w tym wszystkim wydaje mi się to, żeby zwalczyć tę potrzebę, porozciągać się, mi to bardzo pomaga, żeby ta energia, ona żeby miała pewne ujście, nie?
1, squeeze your abs.
Ja mam dokładnie to samo z ćwiczeniami fizycznymi. Kiedy narasta dyskomfort razem z ćwiczeniami, coraz więcej słyszę w głosie wewnętrznym to, że no dobra, już wystarczy. Albo na przykład jeszcze się przetrenuję. Te takie pozornie sensowne wytłumaczenia, one są wysyłane przez moją podświadomość i one mają mnie przekonać do tego, żebyśmy skończyli robić to, co jest dla mnie dyskomfortowe. I tak istotne w tym wszystkim jest to, żeby podkreślać to, okej, rozumiem, co masz do powiedzenia, rozumiem, to jest bardzo istotna rzecz, którą teraz chcesz mi przekazać i będziemy o tym pamiętać i nie martw się. Teraz siedzimy, bo to jest dla mnie wartościowe, bo ja chcę teraz zrobić tą medytację, bo ja znam wszystkie te pozytywne aspekty. A jeśli nie znasz, to zapraszam do tych poprzednich filmów, których, o rany, ale tam ich dużo wymieniliśmy.
Energia wewnętrzna, rozciąganie się, z powrotem do medytacji
A co z oddychaniem? Tak. <laughs>
należy. To nie jest tak, że jest jakiś konieczny oddech do tego, żebyś była w stanie medytacji, aczkolwiek poprzez twój oddech ty regulujesz stan napięcia w ciele. To znaczy odpowiedni oddech będzie cię angażował, będzie cię pobudzał do działania. Inny odpowiedni oddech będzie cię relaksował. Widzimy to w trakcie dnia, nawet tego nie zauważamy, ale kiedy jesteśmy w stanie działania, kiedy dzieje się coś, co wymaga od nas zaangażowania, jak na przykład, nie wiem, wypadek samochodowy na drodze, nasz oddech natychmiast się zmienia. On przypomina bardziej wtedy bezdech, jest szybszy, bo to pobudza bicie serca. A z kolei ten oddech, który mamy zaraz przed zaśnięciem, to będzie zupełnie inny oddech, który wprowadza nas właśnie w ten stan snu tak naprawdę, ten stan taki około medytacyjny. Robisz dwa wdechy i potem długi wydech. I to jest istotne, żeby zrobić dwa wdechy i długi wydech, dlatego że wtedy uspokajasz serce i pozbywasz się dwutlenku węgla ze swojego organizmu, a ilość dwutlenku węgla będzie wpływać na to, jak jesteś zaangażowana w danym momencie.
You do it like this. So if you're feeling stressed in any circumstance, inhale twice through the nose and then exhale long through the mouth. If you want, you can repeat it a second or even a third time, but typically just one or two, maybe three physiological sighs are sufficient to bring your level of stress and alertness down very fast and allow you to feel more calm.
Pamiętaj, że twój mózg będzie podsuwać ci przekonywujące argumenty, żeby przerwać tą medytację. Na przykład rzeczy do zrobienia, plany, problemy. Odnotowuj je jako kolejne myśli podczas medytacji, akceptuj i zapewniaj się, że masz prawo, chcesz i będziesz teraz medytować. Dlatego, że ta medytacja ma dla ciebie jakieś korzyści, a ty je po prostu chcesz teraz mieć.
Ja mam z tym bardzo problem, że za każdym razem jak chcę chwilę się odciąć, to nagle mi się tyle rzeczy przypomina, które muszę znaleźć na internecie, które chciałam poczytać, coś, co muszę sprawdzić, jakieś właśnie obowiązki domowe i tak dalej, i tak dalej. Także mózg świetnie wyłapuje tę chwilę, kiedy nie jest bodźcowany i od razu wyskakuje pełno pomysłów.
Tak jakby wypełnia te luki bodźcowania, nie? Na zasadzie, że ty przez chwilę przestajesz się bodźcować i mózg wtedy, o, tu jest luka i zaczyna wciskać ci te tak naprawdę nieprzeczytane maile. On ci mówi, przeczytaj je, przeczytaj je, no przeczytaj je. To jest fajne w ogóle spostrzeżenie, co ty mówisz. Naval na przykład on mówi, że to będzie miało swój ograniczony czas. Ta lista maili, ona nie jest nieograniczona. Będzie punkt, w którym odczytasz wszystkie maile i nastąpi ten spokój. On mówi, że jego spokój następuje mniej więcej po 40 minutach. Takiego mniej więcej po 40 minutach takiego <laughs>
Jeszcze raz, Naval Ravikant.
Będę żygał.
Że ja chyba będę żygał. A nie, okej, już przeszło.
Już wiesz, że zaraz będą szły jakieś brechtowe śmiechy, jakiś śmiech wywoływany, głęboki brecht.
Opieramy się na założeniu, że jest więcej możliwości interpretacji danego zjawiska. Mianowicie przychodzisz do nowego miejsca pracy, poznajesz nowych ludzi i oni się śmieją. Twoja myśl automatyczna może być, oni się śmieją dlatego, że ja coś zrobiłem, ja coś zrobiłam. Jest więcej interpretacji niż ta, która podpowiada ci twoja podświadomość. Nawet jeśli oni śmieją się z ciebie, faktycznie tak jest, to prawda, fakt tutaj nie ma aż takiego znaczenia, tak bardzo jak ma znaczenie, jak my zinterpretujemy ten fakt. To znaczy ja się potknę albo przyjdę w stroju, który oni wyśmieją, ja mogę to zinterpretować w taki sposób, który będzie korzystny dla mnie i tej relacji, rozwoju tej relacji, albo mogę zinterpretować w taki sposób, że on przekreśli tą relację i następnie przez kolejny czas, jak będę w tej nowej pracy, w nowym miejscu, nasze relacje już będą zawsze na gorszej stopie.